Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dziś pogadamy sobie głównie o skrzynkach. Rozważymy, czy w obecnych czasach nie jest to najlepsza i najbezpieczniejsza forma tutaj inwestycji. Rozważymy plusy, minusy i jeszcze SkinsMonkey. Dużo skinów. Kod RAFIKOS w jednym miejscu plus trzydzieści pięć procent, w drugim miejscu do pięciu dolarów przy wymianie. Wymienisz i kupisz. Zacznijmy sobie od tego, dlaczego ludzie w ogóle teraz jakoś tak bardziej zaczęli rozważać inwestycje w te skrzynki. Też spotykam się właśnie z komentarzami, że no walić już te kapsułki, naklejki i stricte ludzie przechodzą na skrzynki. No oczywiście jest to spowodowane tym, że no wchodzą te beztłowe eventy, Paryż, Kopenhaga, wcześniej mieliśmy no tylko Rio z tłem, no a wcześniej Antwerp, Sztokholm, także cztery beztłowe eventy w tak krótkim czasie. No i rynek po prostu no to odczuł to znacząco. Praktycznie od no, sierpnia mamy tylko spadki. Zobaczcie, to tylko spada. Sztokholm, e, na innych eventach wcale nie jest lepiej. No i okej, oczywiście może być tak, że teraz Valve najbliższe eventy e, powiedzmy da z tym tłem, powiedzmy pod rząd, no i wtedy te ceny odbiją tych rzeczy. To oczywiście zakładając, że będą nie jakieś wywalone w kosmos, ale na ogół możemy przyjąć takie coś, że raczej wtedy mielibyśmy wzrosty. Także nie chcę prowadzić takiej narracji, że teraz kapsułki, naklejki są totalnie bez sensu, no bo tak właściwie no to sam kupuję chociażby Sztokholm, który tutaj widzicie. Natomiast chcę przedstawić po prostu alternatywę w postaci tych skrzynek, które jeśli na przykład byłaby taka sytuacja, jak przedstawiłem, no to te kapsuły zrobią lepszy profit, pewnie bardziej z tych, z tych nowszych eventów, niż takie skrzynki, zapewne. Natomiast skrzynki dają po prostu taką, powiedzmy, gwarancję, oczywiście w cudzysłowie, bezpieczeństwa. Żeby tutaj coś się zadziało, no to Valve fundamentalnie musiałby te skrzynki ruszyć, to znaczy zmienić te dotychczasowe rzeczy, jak to wygląda. Więc tutaj musiałoby się coś w Prime i Rare case'ach po prostu pozmieniać, także no całe fundamenty musiałyby zostać zmienione. No i mamy takie skrzynki, yy, które miały te swoje wzrosty. Teraz w sumie jest taka stabilizacja, minimalne może jakieś wzrosty w górę. Natomiast liczba graczy w C S ie jest duża. Cały czas jest duża ta liczba graczy. Te skrzynki są otwierane. Możemy, no jak necik pozwoli, są duże ilości, tutaj wiadomo najbardziej aktywna, natomiast cały czas są konsumowane te skrzyneczki. Ten Jericho bardzo fajnie się otwiera, tak samo Prisma. Więc ich supply się wyczerpują. Te skrzynki nie są dodawane często, no bo teraz mieliśmy przerwę jednego roku. No i na przykład z tej aktywnej puli dropów, to w sumie dla wspierających mówiłem to, no ale mamy też dość jasne te założenia, nie? Dobra, powtórzę się, to znaczy na przykład Fracture, wiemy wszystko praktycznie o tej skrzynce, wiemy, co się stanie, jak wypadnie, możemy się spodziewać jego, jej długoterminowych trendów, jak to będzie wyglądać, moim zdaniem no naprawdę ta skrzynka ma bardzo fajny potencjał, Teraz jest jeszcze też bardzo nisko. Moim zdaniem lepszy niż Snakebite, bo te kostki no, są better i to też są kostki, czyli to, co, co gracze lubią. Kwestia po prostu tego wypadnięcia. Tak samo rare case, gdzie prześledzimy sobie po prostu od momentu wypadnięcia, no to każda po prostu leci w górę, czasem wolniej, czasem szybciej, natomiast no jest ta tendencja wzrostowa. Tutaj w ostatnim czasie no Snakebite bardzo fajnym jest przykładem, bo nawet do złoty trzynaście, ej, to przed chwilą jakoś się stało, no to nieźle. Także mm, skrzynki są pod tym względem spoko, że w miarę są przewidywalne. Oczywiście w tym, co teraz operujemy przy tych danych, no ciężko powiedzieć, co będzie w przyszłości. Także moim zdaniem jest to ciekawa alternatywa dla osób, które wolą bardziej takie stabilne rzeczy. No a zawsze zostaną kapsułki, naklejki, tylko no tutaj wiadomo, trzeba się liczyć z tym, że pod takiego longa, no to bardzo dużo jest zależne od Valve i od tego, co tam będzie nas raczyło w przyszłości. No i co? To chyba tyle. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć, papa.